Dzisiaj jest piętnastego lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok, około godziny siedemnastej, piątek. Jest to Sobótka, Sobótka, Dolny Śląsk. Tam jest właśnie szlak turystyczny i Góra Ślęza i ta antena. Dokładnie tam. A tutaj chodnik robią. Po tamtej stronie chodnik robią na odległości gdzieś pięćset metrów, więc jest wszystko rozkopane. Zwracam się niniejszym do wszystkich wolnych ludzi, suwerenów, do drogiej ławy przysięgłej suwerenów, lechitów, Słowian, Ariów, wszystkich wolnych ludzi. Żądam surowej kary dla skundlałego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Wydział Pierwszy Cywilny, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, za uniemożliwienie mi pięć lat kontaktu z dziećmi, przekazywania kieszonkowego, pieniędzy, opiekowania się nimi i tak dalej oraz wszystkich tych, którzy do tego doprowadzili. Marcin Kaczmarek, prokuratoria nie wiadomo jaka tam we Wrocławiu oraz jego dobra kumpela.